Mam pytanie dotyczące tego nieformalnego szczytu Unii Europejskiej. Media informują, że ma się odbyć w Brukseli, a nie w Warszawie. Jak pan do tego podchodzi? Chociaż może niekoniecznie w Warszawie, mogłoby się też odbyć we Wrocławiu czy w Krakowie, albo nawet w Katowicach.
W Katowicach może. Nie no, ja jakby w tej sprawie nie mam e, informacji też zbyt wiele, dlatego że e, to rząd i to, i to państwo członkowskie zajmuje się prezydencją. Rada Unii Europejskiej jest odpowiedzialna za, za prezydencję. Parlament Europejski jest od tego e, dość daleko. E, czy taki szczyt e, odbędzie się w Brukseli? E, słyszałem. Najważniejsze jest to, co mamy na agendzie. To jest moim zdaniem bardzo ważne, bo ta perspektywa bezpieczeństwa Europy jest niezbyt bliska mieszkańcom Portugalii, Hiszpanii czy nawet Francji.
To stąd właśnie pytanie, czy takie, taki szczyt organizowany w Brukseli będzie zrozumiały dla Zachodu, a nie organizowany tutaj na wschodzie Europy, czy też w środkowej Europie.
Naprawdę różne są, różne są style prowadzenia prezydencji kraju. Na przykład Węgrzy w ogóle nie robili takiego wydarzenia. Myślę, że to jest naprawdę jedna Europa i, i jeżeli ten szczyt w, w Brukseli będzie miał dobre skutki dla, dla polityki europejskiej, dla właśnie tej wspólnej polityki bezpieczeństwa, o co w sumie walczymy jako Parlament Europejski od wielu lat i byliśmy bardzo często pomijani w tych rozmowach właśnie ze względu na bardzo konserwatywne siły typu y, przedstawiciele Alternative für Deutschland, PiSu, Konfederacji. Oni nie chcą wspólnej polityki bezpieczeństwa. To jeżeli ta polska prezydencja odciśnie swego rodzaju piętno w ciągu tych sześciu miesięcy, to ja się będę bardzo cieszył. A czy ten szczyt jest nieformalny w Warszawie czy w Brukseli, to ma naprawdę mniejsze znaczenie.
To właśnie zapytam tutaj o te Węgry, bo mówi pan, że nie było takiego szczytu nieformalnego w Budapeszcie, ale jednak wydarzenie z Unii Europejskiej, organizowane przez Unię Europejską, odbyło się w Budapeszcie w trakcie prezydencji właśnie Węgier. No i tutaj temat mogę pociągnąć dalej. Czy te sześć miesięcy wystarczy, żeby odcisnąć jakiekolwiek piętno na polityce Unii Europejskiej?
To jest bardzo trudne, bo to jest prezydencja w, w Radzie Unii Europejskiej i w całej Unii, ale Rada Unii Europejskiej tu jest kluczowa, bo generalnie instytucje europejskie są mocno skostniałe i to jest fakt. Niestety Unia Europejska w ciągu ostatnich piętnastu lat nie poszła dalej z integracją, czego ja jestem akurat zwolennikiem, bo chciałbym, żeby Unia Europejska przyspieszyła integrację e, europejską. To się niestety nie stało. Natomiast ja widzę dużą szansę dla Polski związaną z tym, że sytuacja w innych krajach członkowskich, jak we Francji czy w Niemczech, jest dość niestabilna i polski rząd, w tym premier Donald Tusk, który naprawdę ma papiery na dużą grę w Europie, bo nie dość, że zna dobrze instytucje europejskie, to, to, to po prostu jest premierem przez już wiele lat, ma naprawdę wszystkie karty na stole i myślę, że no jest traktowany bardzo poważnie, jest słuchany w, w Brukseli i, w, i myślę, że za oceanem też tak będzie. I też cieszę się bardzo, że jego wystąpienie w Parlamencie Europejskim w Strasburgu odbędzie się dzień po inauguracji Donalda Trumpa, bo będziemy mieli swego rodzaju taką komunikacyjną dyskusję między jednym Donaldem a drugim.
No tak, możemy tutaj żartować, że U S A mają swojego Donalda, Polska ma swojego Donalda, ale jednak wrócę do organizacji tego szczytu nieformalnego Unii Europejskiej, no bo jednak ta organizacja, miejsce, gdzie to się organizuje, ma duże znaczenie. Tutaj pan europoseł wspomina o tej decentralizacji Unii Europejskiej, no to chociażby te, z tego względu to wydarzenie powinno odbyć się w Polsce, a nie w Brukseli.
No ja, ja, ja naprawdę w tej sprawie nie wiem, co jest lepsze logistycznie. Bruksela jest na pewno mocno przygotowana do takich szczytów. Takie szczyty się odbywają.
No ale Warszawa, pan europoseł nie powie, że nie jest nieprzygotowana.
No też jest, też jest oczywiście...
Katowice to samo, są przygotowane.
Katowice tym bardziej są przygotowane. Można powiedzieć, że komunikacyjnie byłyby lepszym rozwiązaniem niż Warszawa, bez żadnego e, wątpienia. Natomiast no, jeżeli taka decyzja zapadła, że ten szczyt odbędzie się w Brukseli, to ja jestem absolutnie, e, nie jestem temu przeciwny. Uważam, że to jest dobra decyzja, bo, bo naprawdę w Brukseli jest infrastruktura i, i na pewno wszystko odbędzie się zgodnie z protokołem. Natomiast najważniejsza jest jakby sama, sam wkład i sama treść tego szczytu i, tego, i tych wszystkich punktów związanych z bezpieczeństwem, które mam nadzieję polska prezydencja przeprowadzi przez te sześć miesięcy.
No chodzi mi po prostu o sam fakt symboliki organizacji tego. Skoro Polska ma prezydencję w Unii Europejskiej, no to jednak ten szczyt nieformalny
Proszę, proszę zwrócić uwagę, że, że już ten nieformalny pierwsze takie spotkanie się odbyło, że Antonio Costa przyjechał też do, do Warszawy, że, że Ursula von der Leyen też miała przyjechać, no bo rozchorowała się, przyjedzie pewnie w, w czasie tej prezydencji wielokrotnie, także spokojna głowa.